Cześć, witam wszystkich, tutaj Rakson. Witajcie w moim pierwszym odcinku z gry Call of Duty cztery Modern Warfare. Jest to gameplay yy, z moim komentarzem. Tak więc zapraszam serdecznie. Pierwsze co zrobimy, to zaczniemy może nową grę. Bo już tutaj trochę nagrywałem, żeby sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Tego może zaczniemy nową grę. Ok. Ja się na chwilę zamykam i obejrzyjcie sobie krótki materiał, filmik. No i zaraz wracam.
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and fifteen thousand nukes at stake.
Just another day at the office.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East. Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection. His name's Soap. Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
I właśnie tym Soapem jesteśmy my. Sierżant Soap MacTavish. Dobra, jak widzicie, już mamy kontrolę nad postacią. Tutaj jest Gaz, nasz pomocnik, który przeprowadzi nas, poprowadzi nas przez fazę treningu. Dziękujemy Ci za to, Gaz. Ave Maria, dos papa. Dobra.
You know the drill.
Bierzemy sobie spluwkę.
Go to station one and aim your rifle downrange.
Tutaj nic się nie da zrobić, strzelić mu też w ryj się nie da. Ale pięknie tutaj asortyment pukawek ma piękny. Tara. Okej, tutaj jakiś trzeba zrobić.
Now aim your rifle downrange.
Okej.
Now shoot each target while aiming down the sight.
Poćwiczmy strzelanie.
Lovely. Now shoot at the targets while firing from the hip.
Nie wiem, po co te treningi, ale to dla ludzi, którzy po prostu pierwszy raz w tą grę mają styczność z tą grą.
Stop aiming down your sights. I want to see you fire from the hip. Stop aiming down your sights.
Znaczy styczność z grami F P S.
I want to see you fire from the hip.
O.
Stop aiming down your sights.
Tego pewnie są te treningi.
I want to see you fire from the hip.
Żeby po prostu ogarnąć sterowanie i tak dalej, i tak dalej.
Stop aiming down your sights.
Ja już to mam ogarnięte, bo już tyle razy ten trening robiłem podczas nagrywania,
I want to see you fire from the hip. Stop aiming down your sights. I want to see you fire from the hip. Stop aiming down your sights.
że
I want to see you fire from the hip.
bo musiałem parę razy to nagrywać, niestety.
Down your sights.
Raz dźwięk się nie nagrywał, raz po prostu nie zapomniałem włączyć nagrywania, raz to w ogóle mikrofon mi się wyłączył i takie same.
I want to see you fire from the hip. Stop aiming down your sights. I want to see you fire from the hip. Stop aiming down your sights. I want to see you fire from the hip.
Cały czas jakieś problemy, ale teraz jest ok.
Stop aiming down your sights. I want to see you fire from the hip.
A, z biodra. A ja go w ogóle nie słucham nawet.
Now I'm going to block the targets with a sheet of plywood. I want you to shoot the targets through the wood. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal.
Okej, to pokaż mi, gdzie to jest. O tutaj. Ciach, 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 ciach.
Now I'm going to make the targets pop up one at a time.
Hit all of them as fast as you can.
Okej, teraz będziemy przeładowanie. Zaczynamy. Ciach, ciach, ciach. Ja go nie słuchałem nawet, że on mi kazał strzelać z biodra. I tak to on się nastrzelał, na, na, zastrzelał na amen. Mm, dobra.
Proper good job, mate. Now go and get a sidearm from the armory.
Okej. Okej, idziemy do zbrojowni, bierzemy broń dodatkową.
Good. Now switch to your rifle.
Colt. I idziemy z powrotem. Wydaje mi się, że to jest M dziewięć, ale nie jestem tego pewny. Jakaś zmodyfikowana.
Now pull out your sidearm. Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Tak, wiem, wiem, wiem. Dalej.
Using your knife is even faster than switching to your pistol.
O. Nóż.
Knife to wall
Użyjmy go na arbuzie. Ciach, pięknie.
Nice. Your fruit killing skills are remarkable.
I teraz możemy wyjść z pomieszczenia i ruszamy do generała.
Price wants to see you.
Znaczy może to nie jest generał. Do Price'a, o. Ale czy to jest generał? Nie mam pojęcia. Dobra. Sierżant mi się wydaje. Kapitan.
M G, sir.
Captain Price.
Go easy on him, sir. It's his first day on the job.
Witaj, Captain Price. Jesteś idiotą, bo byś mnie przezywał.
What the hell kind of name is Soap, eh? How'd a muppet like you pass selection? So, Soap's up C Q B test.
Dobra, dobra. Już cichutko. Już się tak nie krzycz, bo, bo ci się zmarszczki na twarzy porobią.
Everyone attend to observation. For this test, you have to run the cargo ship solo in less than sixty seconds.
Już tak masz. Frajer.
Gaz is the current squadron record at nineteen seconds.
Dobra. Wiem, o co chodzi. A co się gapisz?
Good luck.
Bum.
Climb the ladder over there.
Wow. Jestem odbity w tym. Czy mi się tylko wydaje? Beka. Nie. Wydaje mi się. To wygląda, jakby to było odbite, ale to po prostu oczy. Okej. Hmm. Dobra. Chodzimy po drabinie, bo taki jest nasz cel misji.
Pick up that M P five and four flashbangs.
Tak. M piąt oraz
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one.
yy, granaty błyskowe. I za chwilę zaczniemy zabawę.
After that, you're to storm down the stairs to position two.
Zobaczymy, w jak, w jakim czasie nam się uda to, mi się uda to zrobić.
Then hit position three and four, following my precise instructions at Grab the rope when you're ready.
Wcześniej, jak nagrywałem, udało mi się to zrobić dwadzieścia sekund. Zobaczymy, jak teraz pójdzie.
Go, go, go! Hit the target!
Bum, bum, bum. I szybko, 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 szybko.
Position two, go! Hit the target!
Bum, szybko.
Flashbang through the door!
Błyskowy.
Position four! Hit the target! Position five, go!
Biegniemy, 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 pomyłka.
Hit the target! Six, go! Flashbang through the door!
Błyskowy.
Hit the target! Final position, go!
I szybko biegniemy, biegniemy. Aj!
To the finish! Pretty good, so.
dwadzieścia pięć sekund, dwadzieścia sześć. No nie jest aż tak źle.
Climb up the ladder if you want another go. Otherwise, come over to the monitors for a debrief.
Nie. A może spróbuję jeszcze raz. Bo może teraz w tym odcinku nie będę zaczynał normalnej misji już. Tylko po prostu
Replace any flashbangs you used.
Spróbujemy parę razy, żeby jak najlepszy wynik osiągnąć. A normalną misję dam wam po prostu w poprzednim, następnym odcinku pierwszą misję z kampanii.
Grab the rope when you're ready.
Bawmy się w trening. Szybko, szybko, szybko tutaj. Okej.
Flashbang through the door.
Okej, boom.
Hit the target. Position five, go.
Okej. Oj, niepotrzebnie. Aj! Ja to zepsułem. Nie tu rzuciłem granat. Jej! Co ja tworzę? Ojej, beznadzieja. O, trzydzieści cztery sekundy. Jeszcze raz.
You're getting slower. Perhaps it was a mistake to let you skip the obstacle course.
A, cicho, cicho, jeszcze raz.
Climb up the ladder if you want another go.
Okej.
Otherwise, come over to the monitors for a Replace any flashbangs you use.
Bierzemy błyskowe. I szybciutko. Gotowy.
Grab the rope when you're ready.
Go. Ruszamy. Szybko, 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 szybko. Teraz, teraz to jakoś spróbuję sprawnie zrobić. I się nie pomylić.
Through the door.
Tutaj nie mam rzucić granatu. Okej. Tu granat.
Final position, go.
O, szybko.
Sprint to the finish.
A, i lepszy!
Improvement, but it's not hard to improve on garbage. Try it again.
Ha, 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 i co się śmiejesz?
Climb up the ladder if you want another go.
Znaczy to nie, ja się śmiałem, ale on mnie przezywał.
Otherwise, come over to the monitors for a beat. Gentlemen, the cargo ship mission is a go.
Okej.
Get yourself sorted out.
Tak więc zakończyliśmy trening.
Wheels up at oh two hundred. Dismissed.
Lepszego wyniku raczej nie dostanę. Dobra. Jak już mówiłem, w poprzednim następnym odcinku pokażę wam już misję. A na razie się żegnamy i zapraszam was na kolejny odcinek. Dzisiaj taki trochę króciutki. Pierwszy. Ale nie martwcie się, obiecuję wam, że odcinki będą pojawiały się częściej i będą troszeczkę dłuższe. Tak więc dziękuję za uwagę. Zapraszam was na kolejny odcinek, który powinien pojawić się już niebawem.